Szczona mocy Niczym szpony zokoła zacisnęły się na wszystkich zakątkach kontynentu oprócz tego harmonyce. Ciekarstka połsatych galów śmieje się z bezczelnością razu, orło. Geste w cesarskie morła. Gerst te puszcze ustąpią przepięknym budowlom. Podoczeni przez rzymską cywilizację, galowie, stosują się albo zginą marnie. A jak nazwiesz swoją chwalebną osadę? Szwec na spotkaniu! Coś mu przekazać? Co razisz zrobić, druicie? Ustąpię miejsca cywilizacji. Oddrzewimy te wszystkie lasy! Mamy fajny pomysł, ale na pewno się nie zgodzicie. Ej. A może spuścimy, Rzymianom wielki łomot? Ho, to był ten mój pomysł. Czy wszyscy się porządnie napili? Nie. nie. To cywile. Trzeba jakoś jakoś wykurzyć tych cywilów, ale bez przemocy. I wszystko jest jasne! Ale że co? No, tak w ogóle chyba wszystko, co? Wojtek, Asterix, metzwaldowski Panie niż Rzymie! Jak dla pani, oferta specjalna. Cztery. Biorę! Staliście się bandą chciwych kretynów. Dobra! Kretynami byliśmy już dużo wcześniej! No a? I Arek, obelix, Jakubik. Galowie chcą żyć jak Szymianie? Hahaha! Plan Cezara jest wręcz genialny! Unicestwimy te wioche! Ten ma łuski na oczach, aż po sam Kuperus! Aż po mnie? Zamknij się Kuperusie! Do! Aaaaa! Stój! Nie przejdziesz! są Sąsiedzia dziadu. Są i dobre strony, wola pracy pozostała. Wydamy o kondycję. Zapraszają do kina. A, a ja chciałem tylko powąchać. Asterix i Obelix osiedle bogów w kinach od 27 lutego.